Idę do Państwa już tutaj.
Tak jest, szanowni państwo. Ja też się podzielę opłateczkiem.
A czy burmistrz życzył prezentów? Bo wydaje mi się, że chyba też czekamy na ten element materialny, więc ja ze swojej strony dokładam swoje życzenia. Życzę, aby każdy z Was, każdy z Państwa pod choinką znalazł wymarzone prezenty, bo oczywiście lubimy dawać prezenty, ale też i otrzymywać lubimy. Chyba każdy z nas, więc wszystkiego, wszystkiego dobrego.
Korzystając z okazji, dobry wieczór Państwu. Ja również przyłączę się do tych serdecznych życzeń w imieniu swoim własnym, wszystkich radnych Rady Miasta Łukowa. Życzę Państwu wszelkiej pomyślności podczas tych świąt. Życzę Państwu, aby były one pełne miłości, radości, odpoczynku, spędzone z najbliższymi, z rodziną, przyjaciółmi, dobrymi znajomymi. Życzę Państwu, aby były i towarzyszyły Państwu pogoda ducha, docenienie tego, co mamy, umiejętności cieszenia się drobiazgami, tak jak te dzisiejsze spotkanie, podczas którego mamy okazję się poznać, składać sobie życzenia i wspólnie śpiewać kolędy. Wszystkiego, wszystkiego dobrego.
Dziękuję, panie przewodniczący. Ja też się